Dzień dobry, a raczej cześć. Dziś witamy się, mucha spadł, choć ma szelki, więc dziś witam się z wami z trasy. Jestem w Gostyniu i właśnie szukam sklepiku, o jest, firmowego spółdzielni mleczarskiej w Gostyniu, który, tak róbcie, tak, który powinien być otwarty. Jadę zobaczyć, co tutaj dają. I jestem w drodze do... Właśnie chciałam powiedzieć nową wioskę, a wcale nie. <clears throat> Słuchajcie, ja chyba mam zapalenie płuc, na pewno oskrzeli. Dziś już biorę <coughs> antybiotyk. O, gabinet lekarski, proszę. A, bo to jest, no tak, bo oni mleko pewnie badają. Dobra, szukam tego sklepiku i ciśniemy dalej, bo muszę jeszcze do Lubka zdążyć. No niestety bardzo miła pani powiedziała, że dzisiaj sklepik jest nieczynny, ale zobaczcie, jaka wielka jest w ogóle ta produkcja tutaj. Ja pracowałam kiedyś w Opolu przez lata, obok był Zott, ta, no wiecie, te jogurty Zott i wydaje mi się, że tam aż ten zakład produkcyjny nie był tak duży. Dobra, ciśniemy dalej. Cześć. Widzicie ten wschód? <clears throat> Już nie widzicie. Jak szłam z psami 15 minut temu, to był taki jaskrawo różowy i czerwony. I w ogóle mam nadzieję, że... Oczywiście nie wzięłam telefonu. <laughs> Mam nadzieję, że może uda mi się jeszcze go nagrać kiedyś. Któregoś dnia, jak nie, to zapożyczę sobie zdjęcie od teściowej i wam tu wkleję, bo <clears throat> ja muszę w ogóle poczytać. To pewnie zależy od temperatury, ale wiecie, jaskrawo różowy i czerwony. Jestem chora, znaczy mam zapalenie oskrzeli, chyba biorę antybiotyk.
Nie, mam nadzieję, że coś widać, bo mam słońce świeci mi w oczy i mam tak ciemny ekran, że nic nie widzę. W ogóle chciałam wam pokazać kwiatka, ale to zaraz wam nagram. Już nie pamiętam, jak się nazywa, na rzecz coś. Jadę zaraz do szkółki jeszcze po jakieś, znaczy do dwóch szkółek, w sumie dzisiaj jest niedziela. Mówiłam chyba wam rano, że jestem na antybiotyku. Wam, <laughs> mojej drogiej publiczności, mojej drogiej. <clears throat> Ale nie powiedziałam najważniejszego, czyli wczoraj poszłam po muchę, bo on siedział tam w krzakach, to chyba jakieś, nie wiem, czy może wam tu... Tak, to chyba wam nagrywałam, nie pamiętam, whatever. I poszłam, bo już było tak, wiecie co, zmierzchało i wzięłam go na ręce i w sumie taki był jebut z lasu, no wiadomo, nie muszę mówić, co się działo w lesie. Straszne to było. I dwie sarny w ogóle tutaj podbiegły pod dom. Nagrałam je jakoś tam trochę, ale tak nie za bardzo chyba widać. Nie wiem, może wam też rzucę, ale powiem wam, że to straszne. I tak patrzyły biedne i jedna poszła w jedną stronę w las, druga w drugą. Po prostu dramat, nie? Ale powiedziałam, wszyscy będą się tłumaczyć ze swoich poczynań u świętego Piotra czy kogoś tam u bram niebios. Nie wiem, czy to jest, kurde, chciałabym sobie właśnie coś z tymi włosami zrobić, mam jeszcze mokre, a tutaj wiecie, jest upał jak cholera i to wszystko schnie. Nie wiem, która jest godzina 9 rano. Dobra, nagram wam kwiatka i zawijam, bo dwie szkółki, czekajcie, nie byle co. O, to jest, czekajcie, muszę wejść, żeby nie uszkodzić teściowej, patrzcie. Czad, co? Znaczy ja nic nie widzę, bo mam ciemno i świeci mi słońce. Jak ten kwiatek się nazywa, różowy?
Chyba żarnowiec, o ile się
Żarnowiec. Tato, pamięć. Sprawdzałam, no. Też są tu.
Z Jurusiem pamiętam, że budowali tam jakieś. To najpierw tu skoczymy do tego.
Tu, tak, tu w ogóle są takie komary giganty. Ja wyszłam, żeby wam coś nagrać dwa słowa tam w krzaki i ugryzły mnie dwa. Ja tylko wyszłam do cienia i po prostu, wiecie, takie komary. Masakra, moja przyjaciółka mówi, że są takie komary.
Ale one są wielkie. One są giganty.
Tak, u mojej teściowej to samo jest. W ogóle wieziemy startę całą doniczek do państwa, do szkółki, żeby im oddać, znaczy oddać, wiecie, im się przyda. Nie trzeba tego oddawać, no ale po co to wyrzucać w ogóle, jak może iść do recyklingu, do ponownego użycia. A zobaczcie na grubaska. Cześć!
YouTuber z kozi dupy trąba. Nie nagrywa nic. <clears throat> Jestem na antybiotyku, jak już mówiłam. Zapalenie płuc odhaczone. Właśnie muszę użyć takiego posta, lista rzeczy do zrobienia na majówkę, w tym <laughs> zapalenie płuc otrzymać. Odhaczone. Przyjechałam właśnie z miasteczka obok, byłam na skupie złomu swoim ulubionym. I <coughs> choć nie muszę, mucha się boi, jak ja kaszlę. I wiecie, jaka jest oszczędność? Bo tak, byłam w Brico, musiałam kupić te dwa takie płotki, żeby mucha do piwniczki nie wpadła. Ale te płotki muszę podwyższyć. No i żeby podwyższyć płotki, potrzebuję pręty, które na trytytki przyczepię. Jeden pręt w Brico, gdzie jest tanio, 3,50. A na złomie mówię do pana, potrzebuję pręty, ile? No i <laughs> krótka piłka, pan przyniósł pani. Tam wiecie, auto kasują w ogóle. Pan mi przyniósł, ja mówię, ile będzie kosztować? Ja mówię, maks 6 złotych. No i się okazuje, pani liczy 6 złotych. No taki zadowolony z siebie. A ile dostałam prętów? <laughs> Kurwa, z 10. Więc wiecie, w cenie dwóch nawet nie. Mam cały pęk prętów. Dobra, pieski, wracamy, bo muszę się napić kawy. Zasypiam, bo znowu będzie... O, sisi. Chyba znowu będzie lać. <clears throat> Nie polecam zapalenia płuc. Serio. W ogóle teraz jak zaczęłam brać antybiotyk, to jeszcze katar mi się dołączył. Także widzicie. Majóweczka, piwko majóweczkowe zakończyło się wraz z pierwszą tabletką antybiotyku. No cóż, nie można mieć wszystkiego. Chodźcie, pieski. A kto tu tak buczy? Chodźcie. Muszę coś nagrywać, bo ja nie wiem, ten vlog to w ogóle bez sensu. Nie pamiętam, co mówiłam. Chodź, muszka, chodź. O Jezus. Wczoraj tak pogoda zdupiła, wszędzie była burza. W ogóle mama dzwoniła, też koleżanka mi wysłała z robu, pływała łódką.
Akurat jak było taki Armagedon, urwanie chmury. Ręka mnie boli, nie mam siły, słuchajcie, jestem tak wypompowana <clears throat> przez ten antybiotyk. W nocy w ogóle myślałam, że umrę. Rano się obudziłam tylko, to wam wrzucę chyba zaraz, tak, żeby nagrać wschód słońca 5:20 czy 15, bo pieski spały, więc wcześniej jak wstałam z nimi o 5:15, jak byłam bez telefonu. A, i wiem, właśnie, i doczytałam a propos kolorów słońca, wcale nie o temperaturę chodzi, tylko o rozproszenie promieni społecznych, słonecznych. Tam, gdzie po prostu, znaczy jak słońce jest nisko nad horyzontem, no to widzimy, to rozprasza ten niebieski kolor i widzimy te właśnie ładne, różowe i pomarańczowe. No a jak jest wysoko, no to wydaje nam się, że niebo jest niebieskie. Ot i cała filozofia. Lepiej późno niż wcale. Ale dociekałam, ponieważ ostatnio gościłam dwóch naukowców na chacie, z którymi mówiłam wam to chyba. Śmiali się, że wywiad nieautoryzowany, <laughs> bo rozbrajaliśmy na czynniki pierwsze sens. I w ogóle jak działa moja butelka na wodę i te kule do prania. I chyba dwa wieczory do rana siedzieliśmy i dyskutowaliśmy na temat w ogóle <laughs> sensu istnienia. No, dobra. Ciekawe, czy są grzyby w ogóle. No, będzie padać znowu. Idę się kawy napić, bo naprawdę już nie mam siły. Boże, jak mucha drepcze. Nie jest zadowolony, że wracamy. No ale cóż. Kupa była, siku było. Idziemy. Dobra. Dogram wam coś później, bo to przecież...
Rubcio, nie, cicho mu.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient.
Cześć. Nie wiem, która jest godzina, ale <clears throat> poszłam spać po wschodzie tak 20 po piątej. Przespałam się chyba 2 godziny może, no. Idę drugi raz z psami. Słuchajcie, dzisiaj rano wychodzę z nimi tak, to było w pół do piątej, tak za 20 piąta. No ja myślę sobie tak patrzę, a wschodu nie ma, kamery nie biorę. Telefonu. No i chodźcie, może wracamy już, co? W ogóle upał zelżał, jest 13 stopni. Chodźcie, później pójdziemy jeszcze nad jezioro. No i chodź, muszka. I wychodzę z nimi i sobie myślę, no nie ma wschodu, nie biorę kamery. No i wychodzę z bramy. Patrzę w lewo, a w tym miejscu właśnie, co nagrałam wam przed chwilą, z tego miejsca zrywa się, nie wiem, co to było, taka wielka chyba sarna i ucieka do lasu. Czekajcie, muszę się ten...
Jestem się okej. Jak zwykle, zawsze jak nie biorę, po prostu mi się nie chciało, bo nie mam w tej bluzie kieszeni, ani w tym dresie. Właśnie nienawidzę, dlatego nienawidzę bluz i spodni bez kieszeni. Chodź, mucha. I co? I to samo było właśnie jak wschód był ten piękny taki. Po czym wracam do domu, a zaczyna się wschód. <laughs> Taki na maksa ładny. Tylko coś sobie zrobiłam z zębami, jedząc grilla i chyba mi się rozszerzyły jedynki. Muszę aparat założyć. No i ten, i co? Boże, nieprzytomna jestem i w ogóle się źle czuję. Aha, i zaczął się wschód. <laughs> Aż się chciało wychodzić. No, tutaj jest to miejsce. A ja widziałam, że to jest takie wyleżane, bo gruby się tutaj tarzał kilka razy i tak myślałam właśnie, że to jakieś zwierzątko mieszka. Dobra, a tak kaszel mi się zbliża, więc rozłączę i nagram wam jeszcze coś, bo jadę do Gostynia po drodze wracając jakoś tak, chodź. Bo muszę wracać. Jutro mam lekarza znów, a do piątku muszę wyzdrowieć. W sobotę mam zdjęcia. <clears throat> No. Ja w ogóle idę <clears throat> w swoich butach roboczych jeszcze, bo muszę drabinę oddać. Ale najpierw siku. Taki koniec majóweczki. To ja rozumiem, 13 stopni. Nie żal opuszczać miejsce postojowe. Czekajcie, bo ktoś jedzie. Dobra. <laughs> Jezus Maria. <coughs> W ogóle kiedyś był taki spokój. Ludzie nie mieli samochodów. Tak, tak jest światło, tak. A tu są 3 domy i po prostu, no 5 domów. Rubens! No nie mów, że ty znalazłeś tą kość. Czekajcie. I oczywiście ten żul zwany moim psem zeżarł kość jakąś, którą rano się zadławił i która mu wyleciała jak na filmach tak pod ciśnieniem. Tak, wiecie, z takim pędem z ust, jak się dławił. I teraz wyrzuciłam ją z powrotem gdzieś w trawę i ją znalazł. Masakra po prostu. Jest taki żul. Dobra. Jak pójdę jeszcze nad jezioro, to coś dogram, ale... <coughs> Ja pierdzielę, jestem w największej szkółce w ogóle z roślinami ever. Byłam tu już kilka lat temu, ale ja mam wrażenie, że oni się rozrośli. To jest nie do opisania w ogóle. <coughs> Tu są mapki. Mam.
Co? Nie?
Co? Takie?
Winogrona, jak widać, nie, nie bardzo. To jest mapa, słuchajcie, z tym, jak się poruszać po terenie. Ja nie wiem, ile to jest hektarów. Nie wiem, ile to jest hektar.
Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles
I witam Was ponownie z pięknego miasta Śrem. Ja kiedyś nagrywałam tutaj vloga i ktoś zapraszał mnie na kawę. Pozdrawiam serdecznie tego kogoś. Och. Szybki trip do Lumpka, a to ryneczek.
and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Trochę jestem jak moje pieski, spełniło się moje marzenie. Chodzę od kilku lat i wszędzie pytam, czy kawa mrożona jest z lodami i z bitą śmietaną, a wszędzie ściemniają, dają kostki lodu i w ogóle. A tutaj proszę bardzo, w cenie parkingu kawa. Nad morzem z 5 dych pewnie. No i niestety sklepik firmowy. Myślałam, że będzie drogo, tak jak jest w Środzie, w sklepiku firmowym spółdzielni Jana. Ale nie było drogo. Znaczy nie wiem, jakie były ceny, bo w sumie nie popatrzyłam nawet, bo nie można było wejść do środka, ale był asortyment taki sam. Liczyłam na jakiś pyszny gzik, ale niestety.
I wish I knew.